I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest ekstra odcinek z naszej serii Zagrajmy w Team Sonic Racing. Dokładnie tak. <laughs> Już widzę, ilu z was jest zaskoczonych, ponieważ tak, już około 2 lata temu, kiedy skończyłem tą serię, obiecałem, że pojawi się jeszcze ten jeden odcinek, w którym ogramy poziomy, które nam zostały w drużynowej przygodzie, o tak chciałem powiedzieć. 2 lata minęły, cały czas nic nie było, aż w końcu stwierdziłem, że przydałoby się w końcu to dokończyć, tak więc oto i jesteśmy, <laughs> moi drodzy, finally. Po 2 latach nieobecności, ostatnio skończyliśmy tą grę przechodząc etap 7.6 i w tej chwili ciśniemy etap 7.7, dokładnie tak. Oh boy, oh boy. Okej, no i cóż, ciśniemy sobie dzisiaj postaciami takimi, jakimi chcę, że tak powiem. Dzisiaj będę po prostu wybierał, więc pociśnijmy najpierw dosyć standardowo, czyli pociśnijmy sobie Soniciem po prostu. Dokładnie tak. Już jakiś czas temu ostatnio grałem w tą grę, więc możliwe, że będę ssał. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Ja to grałem w Racingi Transformed, ale to jednak się troszeczkę różni. Więc no. Okej. Okay. Teraz usłyszałem, ten soundtrack. Oh boy. Jeśli jest coś, o czym, co można powiedzieć, oh, really, na 100% o tej grze, to świetny soundtrack, jaki ta gra sobą reprezentuje, przysięgam. Okej. I ta grafika, Boże święty, zapomniałem, jak ta gra jest śliczna. <laughs> Serio. Okej, ciśniemy. Oh boy. Za pajace. Okej, dzięki Nax. Para, pa, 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 para. No, pamiętam, pojedynek jest taki, że chyba po jednej, że tak powiem, po jednym kółku, tak, drużyna, która jest ostatnia, odpada, więc tak trochę jazda. <laughs> Get out of here. Okej. Come on, step it up. <laughs> Czy coś. Ciśnie my. Okej, dobra. Nie idzie mi za najlepiej. O, nice. <laughs> Ekpon oberwał na moich oczach, dobra. Same bomby są, to tak specjalnie? No, chciałem w sumie do tyłu, nieważne.
Okej. Get out of here, okej. Jak pełne właśnie dało się tak niwelować, że tak powiem. Okej. Okej, dzięki czy coś. Dobra. Okej, mamy rakiety, dobra, w końcu coś innego. I skadusz, lecimy, okej. Team Boost for a win. No to była Team Ultimate, tak? Ja zawsze zapominam tej nazwy, ja nawet podczas Let's Playa miałem z tym problemy. O ty kurwo. <laughs> Dobrze. Giń, kurde. Sonikowy odpowiedniku Bowsera, kurde. <laughs> Przysięgam. Okej. Więc ciśniemy. A nie, jednak nie odpadają teamy, tylko po prostu musimy wygrać. Spoko. Na razie jesteśmy na dobrej drodze, że tak powiem, żeby to wygrać. Okej. Ach, ten soundtrack, naprawdę. Soundtrack Team Sonic Racing jest jednym z lepszych w serii i ja to mówię na serio. Wiecie, w większości wypadków są remiksy poprzednich nutek, ale są tak dobrze zrobione te remiksy, że oh boy, naprawdę. Bardzo lubię soundtrack tej gry. Okej. No to, że używa bardzo dużo syntha, którego ja strasznie nie lubiłem w Forces, tak tutaj on nie przeszkadza mi tak bardzo. Choć mam nadzieję, że soundtrack Sonic Rangersów nie będzie jedynie synthem, tak? Jeśli chodzi o Colors Ultimate, to ten soundtrack, ten nowy, nie wydaje się być tylko synthem, choć chyba ma troszeczkę elementów tego i owego. Mam nadzieję, że troszeczkę się odczepią od tego na rzecz prawdziwych, normalnych tych instrumentów. Okej. <laughs> Team Ultimate for a win. To dosłownie tym razem. Okej, prościutko. Więc daliśmy radę. Bezproblemowo. Okej. Dobra. For a win. Prosto. Pajace jedne. <laughs> Okej. Zdobywamy 3 gwiazdeczki, jak żeby kurde inaczej. Ach, ten motyw tutaj też jest świetny na tej mapie. Okej, mamy kolejny pojedynek.
Ultimate energy they generate.
Okej. <laughs> Co ty, Egi? No to już dawno po zawodach, że tak powiem. Shadow for a win. Rozwala mnie zawsze to, jak długo się przełącza na dane postacie.
Dobra, pomijamy to. Te cutscenki już były, to jest coś, co mnie zawsze rozwala na temat właśnie fabuły w tej grze, że gra potrafi nam tak z tyłka pokazać cutscenki, które już się odbywały. Czemu? Nie mam zielonego pojęcia, ale jest to strasznie źle zrobione. Ogólnie tryb fabularny w tej grze jest... No istnieje, no, ale nie jest niczym wielkim. Pewno zdecydowanie bardziej preferuję tryb World Tour w Transformed. Zdecydowanie. Niźli, kurde, fabułę tutaj. O mój Boże, co ja zrobiłem? <laughs> No nie. Jestem głupi. <clears throat> Jeszcze nikogo nie trafiło, oczywiście, że nie. Ech. No, ale tryb fabularny jest tutaj źle zrobiony i tyle. Koniec, kropka. We wszystkim cutscenki, dużo powiedziane. Oni się bawią w gry z, nie wiem, z DS-a, tak chociażby Sonic Rush czy Rush Adventure wykorzystywały, że tak powiem. No, tak cutscenki po prostu wyglądają, że powiem w taki sposób. No mój Boże. Jezu, ile Eggponów, kurde, get out of here, pajace jedne. No okej. Bardzo dobrze. Okej. Jej, duszek. Choć w sumie nie wiem po co w tej chwili, ale... W ogóle to jest Wisp, który pojawi się właśnie w Colors Ultimate. O, nice. Nie żeby on był jakoś wielce potrzebny moim zdaniem, on jest tylko, no okej, no niech se będzie czy coś. To jest jeden z tych Wispów, których nie potrzebuję <laughs> w normalnej grze z Soniciem. Nawet Team Sonic Racing jakoś bardzo go nie lubię, więc.
Mind if I steal a slingshot?
Czyli moim zdaniem mogli w ogóle nie dodawać żadnych nowych Wispów do Colors Ultimate. Oh boy. Okej. Może komuś coś zakosimy. Albo i nie. Przynajmniej na razie się nie zapowiada. No i nie. Jej, Mother Wisp. O właśnie, co do Colors Ultimate. Zróbcie kanoniczną Mother Wisp do jasnej ciasnej. Przecież macie taką okazję, żeby zrobić z Mother Wisp kanoniczną postać w 100%. I żeby ogólnie pododawać jakieś rzeczy z DS-owej wersji, ale pewnie tego nie zrobicie. Przynajmniej się na to nie zapowiada. To jest jedna z rzeczy, która najbardziej mnie boli na temat Colors Ultimate póki co. Grafikę już w większości przypadków naprawili. I mean, cały czas są momenty, w których ja preferuję grafikę oryginału. Oh boy, jazda. <laughs> For win. Ale nie jest to takie złe, jak było wcześniej. Fuck. Dobra, zniknij po prostu. No okej. Czy Shadow właśnie pogroził paluszkiem sprężynie, od której się odbił? Oh, the edge. <laughs> Przysięgam.
Uff. Wyląduj w końcu, dobrze. Even without the wings, I can still fly. Przysięgam. Okej. Mnie śmiertałka, dobra, mi się to nie przyda jakoś wielce. Może komuś tam z tyłu bardziej. Okej.
Cutting thin like a diamond.
Więc ciśniemy aktualnie. Na razie wygrywamy, jak żeby kurde inaczej. Bo śmiesznie, że jest Zawok za każdym razem i samo jak Pony. No trochę tanie. Nie wiem, gdzie metal, gdzie Egi? Halo? Bo sam fakt, że Zawok powrócił w tej grze jest też takie... <laughs> Czemu? Nie ma większego sensu, ale ja już od czasów Sonica Colors nie staram się dopatrywać jakiejś większej logiki w fabule z Soniciem i sądzę, że to tak chyba to już pozostanie. Niestety, obawiam się. W sumie już nie wiem, czy te pajace, które robią fabułę do gier z Soniciem, oni w końcu już nie pracują nad Soniciem? Czy znowu pracują? Nie wiem. Od czasu, kiedy wywalili tego Craig Smitha tylko po to, żeby go przywrócić, ja się gubię w Sedze, naprawdę. Ja nie wiem, co tam się dzieje. Obawiam się, że oni sami nie wiedzą. Dobra, przymknij mordę, Eggman. <laughs> Trzy gwiazdki. Nice. Idzie mi lepiej niż w normalnych poziomach. No dobrze. 7-9. Wyzwanie ringów, cokolwiek to było. Aha, zbieranie pierścieni, o mój Boże. My not favorite. Zdecydowanie nie. Chodź, Silver. Szkarłatny orzeł. Ależ piękna nazwa, przysięgam. Okej. Wiem motyw z loadingów, to jest coś, co lubię. Ludzie z SSD-kami nawet sobie za długo tego nie posłuchają. Tak, to jest to. Oho, mój Boże. Ale gro, po co? <laughs> Przecież po co? Dobra, chyba jak je zbieraliśmy z tym, z driftem, to chyba zdobyliśmy ich więcej? Czy coś? Nie wiem, nie pamiętam. Coś było chyba. Uwielbiam. Muszę se w swoim zaciszu posłuchać ostu Team Sonic Racing, naprawdę. Kurde, to jest taki, taki świetny soundtrack. Dobra, mamy brąz, ale brąz niestety nam nie pozwala tego wygrać. Ten brąz jest tylko po to, żeby tutaj był, jest bez sensu. Potrzebne jest nam sreberko. A dobra, podczas driftu zyskujemy czas. Spoko, tak to działało. Ale oczywiście jak zbieramy pierścienie wraz z tym. Ugh.
O tak. Okej. Mój Boże. Driftem! <laughs> Czy ja mogę to wygrać? Please. Nie chce mi się tego robić od początku. Please. Okej, dobra, mamy srebro. A teraz niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać. Trzeba remember that. <laughs> To jest jeden z nielicznych momentów, kiedy pamiętam jakieś cytaty z lektur, przysięgam. <laughs> To dobry cytat jest. <laughs> Okej, najsik. Dobra. I like it, może być. Sreberko for a win. Dobra. Jej. Ty nawet nie możesz zdobyć brązu i powiedzieć, hehe, dziewczyny lubią brąz, bo kurde, jak to zdobędziecie, to co z tego, jak i tak przegrywacie. Okej, Dark Arsenal. W porządku. Ej, teraz sobie weźmiemy, dawaj róż. Okej. Czy ja sobie jako pojazdu Silvera zrobiłem kiedyś jego pojazdu szarego? Czemu jest znowu biały? Tak teraz dopiero zauważyłem. Może zmieniłem z powrotem? Nie pamiętam, serio. Dawno nie grałem w tą grę, naprawdę. No. Ta gra w tym roku ma 2 lata, to jest szalone w ogóle. Czas zapiernicza, tylko tyle mogę powiedzieć. Fuck. <laughs> Okej. Lecimy z dobrym motywem, przysięgam. Omega, ty dzbanie jeden. <laughs> Za to uwielbiam pojazd róż na cały na czarno. On normalnie taki nie jest, ale po przeróbce jest <laughs> i wygląda świetnie. Kozacko wygląda. Uuu, Vinyl Egg, jazda. Pamiętam, jak się cieszyłem, jak po raz pierwszy, nice, <laughs> dobrze, jak po raz pierwszy aktualnie udało mi się właśnie dojść do poziomów Eggmanowych w tej grze. No, ja przez długi czas nie miałem do nich dostępu, bo ja nagrywałem tą grę, jakby nie patrzeć. I ja, no zdarzało się, że czasami dość rzadko pojawiały się odcinki. Ja przez długi czas po prostu nie miałem dostępu do tych poziomów. Nice. Dobra, wypadł pajace jedne, kurde. Oh boy, dobra, <laughs> nice. Jakoś uniknąłem czy coś. Dobra. No i nic nie trafiło, no. Okej. Fuck, dobra. Ja pamiętam, że te poziomy były dość trudnawe właśnie w finalnym odcinku tej serii, jeśli chodzi o fabułę. O, dobra, ledwo. Dobra, wygrywamy o dziwo.
O! Jazda. O tak, jazzik <laughs> z SA2 for a win. Uwielbiałem soundtrack tych poziomów róż w SA2. Naprawdę bardzo lubiłem. W sumie jakby nie patrzeć, tylko w SA2 istniał coś takiego jak poziomy róż, right? To się... Znaczy no, dobra, w Sonic 06 też, dobrze. <laughs> W sumie racja.
Back on the flip side.
Ale tylko w SA2 były stricte jej poziomami. Czyli oryginalnymi, co nie? A dobra, bo przed nami jest jeszcze jeden pajac jakiś, czyli Shadow nie jest pierwszy, o mój Boże. A ja posłałem te pociski, że tak powiem, szkarłatne orły, tak? <laughs> Za mną, więc to jest niefajne. Okej. Co się stało przed chwilą? Czy Shadow coś na mnie posłał? <laughs> To wyglądało. Nice, dobrze, wszystko zaplanowane oczywiście. Jezu, gdzie jest ten Metal Sonic, ale patrzcie, gdzie on jest daleko, jak on jest pierwszy, szalony. No, trzeba go powstrzymać czy coś. Załoga też by się przydało powstrzymać. Okej. Nie jest łatwo, widzę. Jazda. Okej. Jazda. Get out of here. Okej. No widzę tego metala, kurde, głupi pajac. No go nie dogonimy nawet jeszcze. Okej. Muszę powiedzieć, że ogólnie jeśli chodzi o Team Ultimate, to mam mieszane uczucia, tak jakbym miał się teraz wypowiedzieć na temat tego, a na temat tego chyba się nie wypowiadałem jeszcze. Czasami to jest taka OP rzecz, a raczej zawsze i wszędzie. Czasami przeciwnik może dosłownie przegrywać przez cały wyścig z wami, chciałem powiedzieć mecz, <laughs> i pod sam koniec użyć Team Ultimate i no wasze marzenia poszły się walić. Ej, bo oni skrótów używają, zapomniałem o tym. Dlatego oni nas tak kurde dościgają tutaj. Przynajmniej mnie. Ugh. Fuck. No i właśnie, o tym mówiłem. Team Ultimate for a win.
You're welcome, sugar.
O, pff, on się tym obronił, o kurde. No proszę. Tego się nie spodziewałem. Okej. Omega, no ja poproszę. Nie wiem, jakie najmniejsze miejsce trzeba zająć, żeby wygrać. Zakładam, że trzecie. Weźcie wygincie. O mój Boże, Quake'a. Kto użył Quake'a? Raczej nikt z moich, bo mnie to zabolało. O, jesteśmy pierwsi. O, jestem pierwszy. Nice. <laughs> Shadow wypadł. Jesteśmy razem w teamie, ale uspokój się, typie. To jest moja miejscówka. No fuck, nie udało się. O, dobra, Team Ultimate. Chciałem użyć skrótu, no i co z tego? Te skróty tutaj są do dupy, bo ten laserek nam przeszkadza i trzeba trafić w moment, w którym tego laserka nie ma, ale to nie zawsze jest takie proste, bym powiedział.
Dobra. Okej, dominujemy. Trzy pierwsze miejsca, bardzo dobrze. Okej. I szkeruś. <laughs> Nice. No idzie nam dobrze. Forever. Rozwala mnie to, że zawsze są zdjęcia postaci w zeszycie, na tle zeszytu w kratkę, tylko że <laughs> zamiast kratki były niebieskie, są białe, a kartka jest niebieska, po prostu zamienione kolory. <laughs>
You did good out there, team.
No kurde, look at it, no. To jest ciekawe, naprawdę. Okej. Ten odcinek może być w miarę długi, I guess. Chociaż nie, zostały nam dwa ostatnie poziomy. O, to widzicie? Idealnie w tej chwili na Power Type, okej. <clears throat> Wyzwanie niszczycieli. No właśnie. Chyba dobry pomysł, chyba. Ej, kogo? Tutaj są prawie w sumie wszystkie postacie z Power, które ja lubię. Dawaj Omega najpierw. Czyli tak, cały Team Dark poszedł. <laughs> Team Dark jest zajebisty, jakby nie patrzeć. Dobra. Więc mamy teraz Turbine Loop. Oh boy. A, to jest to. No, kuźde nie powiedziałbym, że to jest dobra postać do tego, bo tu trzeba mieć dobry drift, a Power Type nie ma dobrego. <laughs> Nie ma. Po prostu nie ma dobrego. Okej, tutaj mamy bonusy za drift. Remember that. Pa, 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 pa. Ta, ta, ta. Rozumiem, że możemy w to wjeżdżać, tak? To też nam zalicza. Nie pamiętam. Chyba tak. Mam taką nadzieję. Okej. Tak. Okej. <laughs> Prosto. No i widzicie, no właśnie przez to, że ten drift jest taki do dupy w Power Type, to nie jest dobry pomysł. Ale prawie już mamy srebro. A, i wciąż sporo czasu. Tak, już mamy srebro. Dobra. To był często jeden z najłatwiejszych takich challenge'y. Brawo! Brawo, Nero. Co on tam gada, kurde? Głupi pajac. Okej. Mamy złoto. Niestety nie platynę. Cóż, ale mamy złoto. <laughs> That's something. Lepiej niż myślałem. Myślałem, że będzie ledwo srebro. A do platyny tak mało brakowało. No trudno. Bym nawet chciał robić 100% tej gry, ale były niektóre te challenge, które były tak do dupy, że chyba nie chce mi się robić tej gry na platynę. Okej. I ostatnie, czyli najazd badników. O, no dobra. Będziemy się z nimi zderzać, więc... Biggie, jazda.
<laughs> I must say Froggy! <laughs> Przysięgam, raz, jazda. Lecimy. Więc ostatni poziom w tej grze, w fabule, więc uwaga. W końcu skończę tryb fabularny, jeśli chodzi o wszystkie poziomy. Gra troszeczkę się naczekała, ale w końcu. Okej. Lecimy. Skrusz! Kurde, ten już tam biadoli, gościu, czas ci się kończy. Chilluj, typie, dopiero co poziom zacząłem. <laughs> Serio, weź wychilluj. Ty, bo okej, nie jest tak łatwo wychillować. A dobra, ja z tego dostaję czas, no i punkty oczywiście, spoko. Bardziej, że ja, że tak powiem, wydaje się, jakbym po raz pierwszy grał w niektóre z tych challenge'y, ale pozapominałem kompletnie, jak niektóre tej rzeczy działają. Minęły 2 lata od kiedy grałem w fabularne przynajmniej, te challenge, o może powiem w taki sposób. No tam wiadomo, od ostatniego odcinka grałem w tą grę, ale też dawno już. Okej, mamy już srebro. For a win. No chodź tu, dzbanie jeden z drugim. Zderzanie się z nimi jest z jednej strony fajne, bo załatwia nam sprawę, ale przez to też zwalniamy i to jest niefajne. No właśnie. Okej. Prosto. Na razie się w miarę trzymamy, więc lecimy po złoto. Okej. Dobra. Te challenge akurat były też jednymi z tych, które ja aktualnie lubiłem. Fajna zabawa, pozderzać się z tymi pajacami, porozstrzelać ich. <laughs> Mój Boże. W sumie powystrzelać może, tak lepiej to zabrzmi. Okej, nice. Jeszcze 1000 do platyny. O mój Boże. Przestańcie. Przestańcie tak, kurde, unikać tych moich pocisków. Pajace jedne. Okej, nice. Prosto. Dobra. Jeszcze troszeczkę zostało do tej platyny, kurde. No, w sumie już nie tak dużo. Coraz mniej. <laughs> To na pewno. No nie! No dobra, może być. <laughs> Nie. Udało się! Uuu, 4000 for a win! Ale świetny finał, przysięgam, tego odcinka. To jest moja pierwsza platyna w tej grze. <clears throat> Nice. <laughs> Ale prosto. Okej. Kocham cię, Team Sonic Racing. Ja muszę tą grę w końcu kupić sobie na Switcha czy na PS4, żeby mieć pudełkową wersję. Ja chciałbym najchętniej, mówiąc szczerze, zdobyć sobie wersję z figurką. To jest dosyć świetne i ciekawe. I ciekawe jest to, że tam jest klasyczny Sonic. Sega. <laughs> Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka.
Też wraz z tym odcinkiem zmienię na pewno miniaturki tej serii, bo miniaturki, które robiłem, były strasznie kiepściutkie, muszę powiedzieć, jak tak patrzyłem na tą serię, takie więc na pewno tutaj troszeczkę pozmieniam, będą ładniejsze miniaturki wraz z tym odcinkiem i cała seria na tym skorzysta. Dokładnie tak. No i cóż, no, ostatni odcinek ekstra jakże. Mówię, mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, więc oficjalnie skończyliśmy wszystkie poziomy z tego właśnie trybu fabularnego, jak ja go lubię nazywać. Tak więc, no cóż, dziękuję moi drodzy za oglądanie i na razie do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!